I tam puściłem małe statko z 50: fajne powietrze. I tak sobie latają. Miałem sprzątać w gołemniku, oczywiście. Mówię, a dobra, jest powietrze, to wysprzątam kiedy indziej, lepiej. Skorzystać z tego, że, że wieje. No i już posprzątane. Dobrze, jeszcze mam poniedziałek, wolny to może ogarnę. Puściłem pierwsze cztery kałakuty. No i pilnowałem, żeby ich jaszcząc nie złapał, bo stałem z godziny zanim obsiądą. Już mówię, niech obsiądą te cztery kałakuty. To puszczę resztę. No i puściłem je 10 minut temu. Niech latają. Nawet nie obrażę się, jak coś zginie, bo wcale nie chcą ginąć. Przepełnione gołębniki. 220 gołębi jest jeszcze. Tak się zastanawiam, czy w ogóle chować. Może po kałakutach coś tam uchowam. A tak chyba nie będę chował. Jest tyle dobrych gołębi jeszcze zostało. Czego chcieć więcej? Tam w tamtej budzie co po dwie godzinki latały tam trzydzieści mam zamknięte to nawet nie wypuszczam bo nie mam kiedy, nie narosnę zacznę puszczać to szkoda bo bo jażdżą biję jeszcze Chyba że te polatają to i te wypuszczę dzisiaj niż Trochę się potrzepią, tylko że jak zaczną się trzepać, to mogę tu stać pół dnia. Coś w ogóle sobie nie mogę złapać. Kówka przygotowana. W razie co? No i w sumie po co to chować tyle dobrych głębi jest Tu 60, tam 30, 90, 90 głębi do puszczania no to Chyba byłoby głupotą jeszcze chować Jakoś nie mogę złapać ostrości dzisiaj, nie wiem czemu jak ładnie lecą. Z siedełkami, o. Ładny boczek. No Dobra dam sobie spokój bo po prostu ręce mi drżą i zimno bo wie akurat z tej strony co stoję nie mogę ostrości złapać Pozdrawiam wszystkich